Może zacznijmy od tego, że bardzo dziękuję za zaproszenie i proszę też nie traktować mojego wystąpienia, bo powiem tak, najłatwiej byłoby tylko powiedzieć: super, macie Państwo rację, brońcie swojego za cholerę, nie oddajcie ani kawałka, należy się Wam, tyle, tak? <clears throat> Ale ja powiem Państwu tak, zacznę troszeczkę od końca, bo to trzeba zacząć od pewnej idei, tak? Wszystko się bierze z jakiejś idei. Ta idea to też wszystko to, co działo się w Polsce, o czym Państwo pewnie macie pewną świadomość. I powiem tylko, że najpierw była ta myśl, tak, że liczą się tylko duże ośrodki, bardzo ważne okręgi, bogate. Doskonale wiecie, jak na tym straciło Zachodniopomorskie, bo liczyły się i tego Gdańsk, Warszawa, Katowice, Wrocław, tak, tam gdzie jest siła, tam gdzie był pieniądz, tam gdzie był przepływ, tak. I powiem tak, że w skali takiej małej, samorządowej, i znowu proszę też nie przyjąć tego, że tutaj specjalnie piję do lokalnych władz, bo to było widoczne też wszędzie, tak? Bo to też jest jakiś taki proces. A w skali małej było to również widoczne w gminach, w powiatach, tak? Tam gdzie centralne ośrodki, większe miasta, miasta powiatowe, no, były bardziej doinwestowane, czy też są bardziej dopieszczone, tak jak Państwo mówiliście, tak? O tych szkołach, o tych halach widowiskowych, tak i tak dalej. Czemu? No bo tam też się mieszczą większe skupiska ludzi, tam są wyborcy ważniejsi, tak? No, przychodzą wybory, ktoś głosuje. No i co za tym idzie, tak jak w Polsce te słabsze ośrodki, tak jak Pomorze Zachodnie, gdzieś tam zostawały w tyle, no tak w powiatach też mniejsze ośrodki gminne, wioski, tak, mniejsze miejscowości, no też zostawały w tyle za miastami powiatowymi, za tymi ważniejszymi, tam gdzie jest siedziba władzy, tam gdzie były większe skupiska ludzkie, tak. No i taki to był proces. My ten proces staramy się odwracać, tak, zarówno w tej skali dużej, ogólnopolskiej, stąd wszystko to, co dzieje się z wielkim mozołem także na Pomorzu Zachodnim. Chcemy też, żeby zostało odwrócone w tej skali właśnie powiatowej, małej. Stąd te działania między innymi, czy to z klubami sportowymi, które może Państwo słyszeliście po raz pierwszy, dostały niewielkie, bo niewielkie, ale pieniądze z ministerstwa. Tutaj od razu uwaga, bo może tutaj macie Państwo gdzieś klub jakiś w okolicy, nowy nabór jest, tak? Można z Warszawy, małe, małe pieniądze, ale no dla małych klubów no, solidne wsparcie, kilka tysięcy złotych można otrzymać, tak? Warto w tym konkursie wystartować, tak? Tak samo jeśli chodzi o przywracanie posterunków policji. No i tutaj już po tym wstępie możemy iść do Państwa sytuacji, tak? Bo jeżeli mówimy właśnie czy to o klubach, czy o posterunkach policji, czy o wszelkich możliwych jakichś urzędach, placówkach i tak dalej, tak? No doskonale Państwo wiecie i to tutaj padło, o szkołach w końcu, tak? Doskonale Państwo wiecie i to tutaj zostało powiedziane jasno i wyraźnie i macie Państwo rację, że szkoła, no to dla takiej miejscowości jak ta, w której jesteśmy, no i to jest wielka sprawa, sprawa cywilizacyjna.